Dark Web, często owiany aurą tajemniczości, stanowi zaszyfrowaną część internetu, do której dostęp wymaga specjalistycznego oprogramowania. Zrozumienie jego faktycznego charakteru jest kluczowe dla oddzielenia mitów od rzeczywistości. Czym dokładnie jest Dark Web? Jest to segment sieci, który nie jest indeksowany przez standardowe wyszukiwarki i nie jest dostępny za pomocą konwencjonalnych przeglądarek. Stanowi on stosunkowo niewielką część globalnego internetu, często znacznie przecenianą pod względem rozmiaru. Można go porównać do prywatnej sieci w ramach publicznej infrastruktury, wymagającej specyficznych narzędzi do nawiązania połączenia. Dostęp do Dark Webu uzyskuje się przede wszystkim za pomocą przeglądarki Tor, The Onion Router. Tor działa na zasadzie wielowarstwowego szyfrowania i routingu ruchu sieciowego przez sieć ochotniczych serwerów na całym świecie. Każda warstwa szyfrowania jest usuwana przez kolejny serwer w łańcuchu, co skutecznie maskuje adres IP użytkownika i zapewnia wysoki poziom anonimowości. Proces ten można metaforycznie opisać jako wysyłanie wiadomości poprzez serię pośredników, z których każdy dodaje i usuwa warstwę opakowania, uniemożliwiając śledzenie oryginalnego nadawcy. Jednym z najbardziej rozpowszechnionych mitów dotyczących dark webu jest przekonanie o jego całkowitej odporności na działania organów ścigania. W rzeczywistości policja i agencje bezpieczeństwa na całym świecie aktywnie monitorują i prowadzą operacje w dark webie. Wykorzystują zaawansowane techniki analityczne i operacyjne, aby identyfikować i ścigać osoby prowadzące nielegalną działalność. Anonimowość oferowana przez dark web jest relatywna, a nie absolutna, a przestępcy są regularnie wykrywani i aresztowani. Uznawanie tej przestrzeni za całkowicie bezpieczne schronienie dla niezgodnych z prawem działań jest błędne i może prowadzić do poważnych konsekwencji. Należy podkreślić, że samo korzystanie z Tora i przeglądanie dark webu nie jest nielegalne. Istnieją liczne uzasadnione zastosowania tej technologii, takie jak ochrona prywatności, bezpieczna komunikacja dla dziennikarzy i aktywistów w reżimach autorytarnych, czy omijanie cenzury internetowej. Dark Web to zaawansowana technologicznie przestrzeń sieciowa, której charakterystyka wymaga precyzyjnego rozumienia. Nie jest to obszar poza prawem ani siedlisko wyłącznie nielegalnych działań. To narzędzie, które oferuje anonimowość i szyfrowanie, wykorzystywane zarówno w celach zgodnych z prawem, jak i tych niezgodnych.